Dzień dobry albo dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku, no, troszeczkę sobie skakaliśmy. Chyba dzisiaj też będziemy sobie jeszcze skakać. Jesteśmy, słuchajcie, w dziale ksiąg zakazanych, tak? Nie ukryję, że jest wysoko i podziwiam Harry'ego, że... O, proszę. No dobra, co my tu mamy? On... O, odczep się! Zabugował się.
What's going on? Who was that? Someone's got past me.
Czyli za blisko też do niego nie można podejść, bo będzie gonił. No dobra. Musimy sprawić, że... Dobra. Musimy sprawić tak, żeby on za bardzo mnie nie słyszał. I ten most, o właśnie ten most, tu trzeba obrócić w naszą stronę. No to jest lekko problematyczne. Ale dobra, jest na niego sposób. Nie wiem, czy jak tak powoli będę szedł, to on mnie usłyszy, czy nie. Ale wolę chyba nie testować. No, proszę. No a ten jak zawsze musi iść przede mnie, no trudno.
Do you think I'm blind? I'm not letting anyone into that tower tonight.
Znaczy, na jego miejscu ja już bym po prostu kogoś wezwał, jakiegoś z nauczycieli. A ten... Nie wiem w tym momencie, gdzie mam iść. Po bokach? Właśnie też mi... Irytek!
Peeves, you'll be banished for this.
That could come in handy if I have to distract Filch along the way.
<laughs> O właśnie. O, idealnie, słuchajcie, idealnie. Odwróciliśmy jego uwagę. A w ogóle gdzie my poszliśmy? Gdzie my jesteśmy? Bo to jest chyba miotła Harry'ego. Czy nie? Nie, proszę.
Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania.
Zastanawiam się, co my osiągnęliśmy przez to. No i teraz trzeba wrócić. Frajer. No nie wierzę.
Come out, come out, wherever you are.
No w dupę. No frajer, kurde.
Where is he? I don't find you, my stupid little student.
Ajajajajaj. No tam nie doskoczę. Nawet nie ma szans. No dobra. No to skoro nie tak. No, proszę. Kotka Norris.
Mrs. Norris, I could have sworn I heard footsteps in here, but... Yeah, blah. Let's check the library, my sweet.
<sighs> Czy on zamknie za sobą drzwi? Dokładnie. Ale pewnie możemy je otworzyć. Dokładnie. Czy on tu gdzieś jest? Nie, tu go nie ma. I świetnie. On będzie tak ze sobą zamykał te drzwi. No i gościu zniknął.
Aha! I've heard you for sure this time. Quick, Mrs. Norris, you keep watch from above.
O, czyli co, pani... O kurczę, pani Norris teraz będzie chodziła, tak?
You'll not get past me now, you rotten little gutter snipes.
Kurczę. To będzie problematyczne, wiecie? Nie ukryję, ale to będzie kurczę. Dobra. Dobra, okej. To jest pani Norris. Pani Norris zapewne... Wow! Dobra, pani Norris sobie poszła. Oj. To my pewnie musimy tutaj wejść. Tak mi się coś wydaje. Czy mi się dobrze wydaje? Tam coś jest, czyli pewnie będziemy musieli jeszcze tam iść. Pewnie jeszcze tu będzie chciała wejść, nie? O kurde, skoczyłem na nią. <laughs> Przepraszam. Jeszcze raz. O, od tego początku naprawdę. Kurczę. No to będziemy mieli trochę do chodzenia. Nawet trochę bardzo. Czy to się da jakoś pominąć?
Mrs. Norris, I could have sworn I heard footsteps in here, but...
Oczywiście, że nie, bo po co?
Yeah, blah. Let's check the library, my sweet.
Upierdliwy, upierdliwy gościu, nie powiem, że nie. No dobra, idziemy. No, Harry. No, ej. No i co, nagle gościa nie ma, nie?
Aha! I've heard you for sure this time. Quick, Mrs. Norris, you keep watch from above.
No dobra, czyli dodatkowo jeszcze
You'll not get past me now, you rotten little gutter snipes.
będziemy musieli na nią uważać. No dobra. Czy tu coś mamy? Nie. Dobra, czyli tak, jedyna droga to jest tutaj. I nie widzę innej drogi, więc idziemy tutaj. Tutaj czy tutaj? Chodźmy tutaj. To jest zamknięte. Czy tam jest coś sensownego oprócz fasolek? A tam jest chyba nawet zamknięte. Dokładnie, tam jest pusta uliczka, ślepa uliczka, że tak powiem. Możemy spokojnie... On pewnie... Jak ja otworzę? O! Proszę. No proszę. Nie zorientował się. O, sejwik.
Intruder!
Och, po co te drzwi? Czemu te drzwi się zamykają? O kurczę. Ten tam jakieś potajemne drzwi. Masakra. Czy już pewnie tu są?
Ale
What's that?
kurczę, duży ten Hogwart. Duży. I coraz bardziej, gościu, działasz mi na nerwy, wiesz? To jest kotka. Kotka chyba mnie słyszy. Kurde! Pieprzony kot. Ja pierdzielę. Dobra, czyli będzie trzeba chyba albo po cichu. Teraz to kotka Norris jest już trochę bardziej rozgarnięta. I słyszy mnie. O! O! Proszę, Nick.
Hello again, Harry. How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume? I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cup, eh, what?
O, super. Chyba mamy za nim iść. Tak mnie się coś wydaje. Czy przynajmniej mam taką nadzieję, że on mnie zaprowadzi tam, gdzie ja chcę. Tam mam iść. No dobra. Ale zapewne tam też mogę. Nie! Naprawdę? O matko. Znowu to samo przechodzić? O matko. Przepraszam. Przepraszam, tak wyszło. Nie chciałem. Przepraszam. Dobra. Dlaczego w tej grze jest taki jeden minus? Nie można pominąć ponownie tej samej cutscenki. Ja naprawdę wiem, że...
Hello again, Harry.
A zresztą, co ja będę na ten temat się wypowiadał.
How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume? I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cup, eh, what?
Okej. No to chodźmy.
Jesteśmy, dobra. Nie widzę najmniejszego sensu chodzenia tam. Nawet nie wiem, chyba że w późniejszym etapie gry można tam wejść. Niech oczywiście jak zawsze znika.
What's that?
Tam jest.
Where are you, you sneaky slime?
Ale gdzie jest kotka Norris?
I'll catch you. Yes, I will.
Bo nie chciałbym się wkopać w kotkę Norris, że mi znowu gdzieś wyskoczy. No ale dobra, spróbujmy. Dobra, okej. Okidoki.
Where are you, you sneaky slime? I'll catch you. Yes, I will.
Mam nadzieję... O, i zniknął. Nick. Tak po prostu z dupy zniknął.
What's that? I'll catch you, and when I do, you'll regret it.
To jest kotka. Tu nic nie ma. Tu mogę sobie wskoczyć i tu też idealnie, super. Dobra. Oki, no to w takim razie, gdzie dalej mamy iść? Do góry czy na dół? Czy tu coś jest? A jakby mnie kotka Norris zobaczyła, to ojej, przez tę kartę. Chociaż może nie są tak bardzo rozgarnięci w tej grze i nie zobaczą tego. Dobra, gdzie my w tym momencie jesteśmy? Lustro wspomnień, tak? Tak to chyba było.
Wow.
Reflected in the Mirror of Erised were Harry's parents, James and Lily Potter. Harry stared hungrily back as though hoping to fall right through the glass and reach them. He was startled when a voice sounded behind him. Harry turned slowly about. "So you, like hundreds before you, have discovered the delights of the Mirror of Erised," said Professor Dumbledore. He went on to explain that the mirror showed nothing more or nothing less than the deepest, most desperate desire of our hearts, but that it would give neither knowledge nor truth. The Mirror of Erised will be moved to a new home shortly, Dumbledore went on, adding ominously that if Harry ever came across it again, he would be prepared. Prepared for what? Thought Harry.
Filthy whelps gave us the slip, Mrs. Norris. I've locked the only door out of here for the sake of me nerves. Stay here and watch the library for a bit, my dear.
O, tam był sejwik, tam był sejwik. No dobra. Czyli nadal jesteśmy niewidoczni. A kotka Norris nadal czuwa nad nami, nie? No i proszę. Mamy kilka opcji. Czy kilka opcji? Chociaż... A nie, bo tu mamy ten. Dobra, okej. I tu będzie pewnie co nic. O, żabka, no proszę. Nie no, dobra żabka nie jest zła, nie? Czy tu coś... Kurczę, a tak się wydaje, nie? Że tu coś może być. Aha, bo tu są drzwi. O, dobra. Okej. Tu nic nie ma. Duży ten Hogwart. Oki. I teraz tak, co mamy tutaj? Co tu będzie? Tu chyba nic nie będzie. Chyba, aha, bo to są z dwóch stron można wejść. Aha, dobra. Okej, bo myślałem, że prawa strona i lewa strona to są dwa różne... Do dwóch różnych miejsc prowadzi.
Only way out of this room is past that gate. He makes an awful racket. You take that side of the room and I'll take this one. We'll catch 'em, Mrs. Norris. Intruder! Huh? Huh? What's that? Come out, come out, wherever you are.
Czy ja jestem w stanie doskoczyć? Jestem. Nawet do tej fasolki chyba jestem w stanie doskoczyć. Ale nie wiem, co mi to za bardzo da. No dobra. Teraz tak, wypadałoby zwiedzić wszystkie możliwe miejsca, tak. Harry, proszę cię. Co mamy tutaj? O, super!
No nie! O! Widzicie tego kota, jak się tak napompował? Matko święta. Tak sobie jak... Taki się wielki zrobił, taki okrągły. Przepraszam. Trochę mi się... No, chcę spać. Nocka nie przespana itp. Dobra. Teraz tak, to wchodzimy. Żeby jak najszybciej to tam załatwić. Bo to już jest takie trochę, no kurczę, długie, nie? Nudne trochę, przyciągające, tak naprawdę się nic zbytnio nie dzieje. Ja rozumiem, samemu dla siebie grać, to okej, jak najbardziej, ale kurczę, dla widza oglądającego myślę, że jest to z lekka nudne.
Only way out of this room is past that gate. It makes an awful racket.
Takie trochę nudne, bo tutaj tak naprawdę nie ma żadnej gry akcji, tak?
You take that side of the room and I'll take this one.
Czy akcji.
You'll catch you noise.
O ile to jest gry akcji, nie? To jest przygodówka, no przygodówka, no to jest...
Intruder!
No właśnie, co to jest?
<laughs>
Taki RPG trochę, nie?
Intruder! Intruder! In the forbidden corridor!
Dobra. Tak, idziemy po kolei. Czy tu coś jest? Tu nic nie ma, dobra, no to idziemy tutaj. Jeszcze trochę, okej, dobra. No tak, chyba troszeczkę nie do końca weszło. <coughs> Przepraszam, ale działa. Ale działa. Dobra, no to idziemy dalej. Tu jest pan Filch. I jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
What's that?
<laughs>
Intruder!
Frajer. Haha. Już kot duży stał od ciebie. Miał większe szanse na znalezienie czegokolwiek niż ty. Dobra, chodźmy naokoło. O, kot. A kotów nie lubimy. Gdzie jest kot? Tu jest kot. A nie, tu już byliśmy. No, aha, czyli teraz do następnego trzeba iść. No dobra.
Czy ten kot jest na tyle mądry, żeby mnie gonić? Nie. Ale jest na tyle mądry, żeby mnie zobaczyć, myślę. Tylko lepiej się schować za rogiem. I tutaj... Dociągnie, dociągnie? Kurczę. No jeszcze. O, super. Pięknie. Miau. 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 Dobra. Tak trochę żartobliwie mówię. Miau. Dobra. Tu jest Filch. Tam kotka Norris. Czy on tu ma zamiar stać? Nie, on to sobie tylko ładne okrążenie. No to niech sobie tu stoi. Czy to mnie zobaczy? No jak dobrze pójdzie, to mnie zobaczy. Jeszcze, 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 dobra. Super. Mamy otwarte drzwi. Pewnie do wyjścia. Tak mi się już wydaje, że to już będzie powoli wyjście.
Where is he? Pray I don't find you, my stealthy little student. Peeves, you'll be banished for this.
Irytek. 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 No, czyli teraz tylko kotka Norris została. To co? Kocie, gonisz mnie? <laughs> Ale kota zabiłem. No i pięknie. Czy teraz... Myślałem o gnomach, ale proszę, Fred i George. Ciekawe, co robią o tej porze w nocy. No, zapewne będą chcieli ode mnie fasolki. Ej, Harry, a wiesz, że tak nieładnie podglądać, nie? Tak na marginesie. Nawet podobni do siebie, nie? <laughs> Taki żarcik. Że oni mnie nie słyszeli.
Hey, Harry. Do you have 25 beans for us?
Znowu! Co za wredota!
That's it! That's all the beans we need. Thanks, Harry. We couldn't have done it without you. Here's a wizard card for you. You've earned it.
Aha, dobra, oni się bez pytania, tak? Zabierają mi.
Thanks, Harry. <laughs> We really needed these. Remember, you don't know anything about us collecting beans.
Ale po co wam to?
It'll be our secret, right? Come on, George. <laughs> We've got work to do.
Nie czaję was, chłopacy, naprawdę nie czaję was. No, fajną kartę złotą, kolejną, super, pięknie, fajnie, ale wytłumaczcie mi, po co wam to. Naprawdę nie wiem, po co wam to. Ech. Nie podoba mi się to. Dobra, mniejsza o to. Lecimy do góry i co? I co dalej? Gdzie nas to wydupczy? Tu. No pięknie. Hogwart ma dużo tajemnic. No dobra. A to jest chyba nasze dormitorium, czy nie? Takie podobne trochę było, znaczy wejście. Tak mi się kojarzy z komnaty tajemnic. Teraz awokadujemy sobie
Hermione, Ron and Harry researched the secret of the Philosopher's Stone. It could produce the elixir of life, a potion that would make anyone immortal. No wonder someone's trying to get it.
eliksir życia.
Anyone would want it, said Harry. Hermione suspected that the package Hagrid had taken from Gringotts contained the Philosopher's Stone. It was the Philosopher's Stone that was down the Forbidden Corridor, being guarded by whatever it was that had growled at them.
Snape's been acting very suspicious lately. He may be planning to steal the Philosopher's Stone.
But there's no way Snape would try anything while Dumbledore's around.
But Dumbledore left 10 minutes ago for the Ministry of Magic in London.
That must mean that tonight's the night. Let's go!
What about Filch? He's always watching the Forbidden Corridor.
We'll just have to take our chances then.
Pierwszy raz w tej grze widzimy grubą damę.
<sighs> It looks like Filch is somewhere else tonight.
Come on, let's go.
Let's go, let's go, ale my sobie tutaj zakończymy na razie w tym odcineczku. Zapiszemy sobie i widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Przepraszam, że tak długo, ale chciałem dokończyć to, co wcześniej zacząłem, bo tak przerywałem w różnych dziwnych miejscach, a teraz dokończyłem. To jest, myślę, kolejna część gry. Zapisujemy. Dzięki za wasz czas, jak się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, oceniacie. Dzięki za wasz czas i do następnego odcinka. Na razie, cześć.